Burza pod zdjęciami Pauliny Krupińskiej. Sebastian Karpiel-Bułecka reaguje. Zdjęcia Pauliny Krupińskiej z balu Fundacji T V N stały się pretekstem dla niektórych internautów, by ją skrytykować. Prezenterka czytała komentarze sugerujące, że wygląda, jakby była w ciąży, oraz że jest masywniejsza, bo T V N za dobrze karmi. Jak na taką sytuację zareagował Sebastian Karpiel-Bułecka? Mąż gwiazdy stanął w jej obronie. Ona chciała zwrócić uwagę na to, jaki jest trend, zaczął. Paulina Krupińska, jako jedna z najpopularniejszych obecnie prezenterek, przyzwyczaiła się już do życia w blasku fleszy, które, niestety, często ma także swoją ciemną stronę. Ostatnio gwiazda stała się celem internetowych hejterów, którzy skrytykowali jej wygląd. Komentarze pojawiające się w sieci były nie tylko obraźliwe, ale również pełne stereotypów i uprzedzeń. Paulina Krupińska cierpi przez komentarze? Sebastian Karpiel-Bułecka reaguje. Prezenterka nie zamierzała przejść obojętnie obok obelg, które czytała na swój temat. Na Instagramie udostępniła kilka złośliwych komentarzy i zwróciła uwagę na szkodliwość takich wypowiedzi. Ciało nie jest zaproszeniem do oceny. Ciało to dom, jaki mamy. Nie jestem masywna, za duża, za mało idealna. Jestem sobą. W pełni. Z miłością do siebie. Twoje ciało nie jest problemem. Problemem jest brak empatii. I dopóki będziemy o tym mówić głośno, nie damy się uciszyć, mówiła w instagramowej relacji. Apel prezenterki wywołał lawinę pozytywnych reakcji. A jak zareagował na niego jej mąż? Myślę, że Paulina chciała zwrócić uwagę na to, jaki jest trend i zawalczyć nie o siebie, a o inne kobiety. Paulina zna swoją wartość, ona ma silne poczucie wartości. I ją ciężko jest wytrącić z równowagi. Kropka, bo to jest coś, co nie powinno mieć miejsca. I powinniśmy się trochę w tym wszystkim opamiętać, przekazał Sebastian Karpiel-Bułecka w rozmowie z reporterem Faktu. Podczas wywiadu przeprowadzonego na konferencji prasowej programu Must Be The Music muzyk zdradził, że choć nie jest zbyt wylewną osobą i nie komplementuje żony zbyt często, to jeśli już to robi, robi to w konkretnych momentach i jest to mocno podkreślone. Zobaczcie całą rozmowę.